Witam wszystkich ponownie, You2UBER. Dzisiaj postanowiłem odwiedzić ładowarkę Washington. 300 kW. Powinno być tak, Fastned deklaruje 300 kW dostarczania. Auto miałem rozgrzane przez 20 minut. No, gdy przyjechałem tutaj na ładowarkę, podpiąłem się. No to było 25 po czwartej. Teraz jest pół do czwartej, czyli no teraz jest 6 minut już minęło i dorzuciło 7 kW. Prędkość na początku była 130, 132, teraz spadło do 83. No to takie, powiem, że szału nie ma. No zobaczymy, jak to naładuje, bo chcę zobaczyć, z jaką prędkością naładuje mi 10-15 kW, tak, takie właśnie szybkie doładowanie, żeby gdzieś podjechać, czy tam wrócić do domu. Jak to będzie wyglądać. Także za chwilę się odezwę, jak to zobaczę. No tak jak widać, 10 kW dostarczonych. Zajęło to dokładnie 8 minut. Nie wiem, czy to jest dobry wynik. 10 kW dostarczonych w 8 minut. Prędkość na początku była 130, 132 chyba, najwięcej chyba 137, no teraz już nie pamiętam. No i przy końcu, jak już było 10 kW, no to zobaczyłem nawet 75 prędkość, czyli no szału nie ma. <laughs> Ocencie sobie sami. No szybka, no jest szybsza. Ciekawe, jak to wygląda w innej porze dnia, bo teraz jest szczyt. Także tutaj też może mieć znaczenie, że to jest po czwartej godzinie, w pół do piątej, no za 25, za 25 dokładnie. I więc tutaj możliwe, że tutaj to jest przyczyną, że tak wolno ładuje. No co tu jeszcze dodać? No jest kolejna opcja, żeby się naładować na Northeast, gdzieś Washington, blisko Newcastle, w stronę południa. Żeby się szybko podładować i podjechać gdzieś tam, przejechać dalszy kawałek, no to jest dobra opcja. Tak jak mówię, 8 minut, 10 kW dorzucone, nie? No to tam powiedzmy, że od 20 do 80 liczę, że za jakieś 25 minut Tesla Model 3 Standard Range prawdopodobnie by naładował ją w pół godziny. Spokojnie. Jest tutaj też Greggs, także można coś zjeść, kawy się napić, także szału nie ma, ale nie ma też katastrofy.